A ty zostawiłeś lajka?
Nie.
To wbij i zostaw lajka.
Peggy 16.
Przeze mnie. Widzisz, szukam Ciri od miesięcy. Zaklęcia lokalizacyjne, haruspicja, geomancja i tak dalej. Wiedziałam, że Dziki Gon może to wyczuć i znaleźć mnie. Ale myślałam, że ich oszukam.
Cóż, nie do końca ci wyszło.
Mhm. Od jakiegoś czasu czułam, że mam ich na karku i że polują na mnie. Gdyby nie ty i żołnierze Emhyra, dopięliby swego. Nie mogę ryzykować kolejnego takiego spotkania. Pora skończyć z czarami namierzającymi, czas sięgnąć po bardziej tradycyjne metody. Po najlepszego tropiciela, jakiego znam. Musisz ją znaleźć, Geralt, zanim zrobi to Dziki Gon.
Dobra.
Czego Dziki Gon może chcieć od Ciri?
Nie mam pojęcia, Geralt. Wysłałabym im list z zapytaniem, ale nie znam adresu. Przecież wiem tyle, co ty. Pewnie chodzi im o jej krew, jej dar. A do czego Ciri miałaby Gonowi posłużyć? Wolę nawet o tym nie myśleć.
To się dowiemy później.
To gdzie dokładnie widziano Ciri?
W dwóch miejscach, w Velen i w Novigradzie.
Dwa największe miasta.
Ślad w Velen jest najbardziej obiecujący. Pojedź tam w pierwszej kolejności. W karczmie na rozstajach spytaj o kupca Henryka. To agent cesarza, skontaktuje się z tobą.
I co, tyle? Żadnego hasła, tajnych znaków?
Żadnych tajnych znaków. Przykro mi, że niszczę twoje chłopięce wyobrażenia o pracy wywiadu. Z Novigradu mamy tylko niesprawdzone informacje, plotki. Ale tam może ci pomóc nasza wspólna znajoma. Niejaka Triss Merigold ma ponoć przytulny apartament w kamienicy przy głównym rynku.
Na pewno się ucieszy, jak mnie zobaczy. A ty, co będziesz robić?
Wybieram się zaraz na Skellige. Doszło tam do magicznej eksplozji, która zniszczyła pół lasu. I ma chyba coś wspólnego z Ciri. Będę w Kaer Trolde. Dołącz tam do mnie, jak już się czegoś dowiesz.
No dobra.
Zanim się rozstaniemy, czemu nie odezwałaś się wcześniej? Bo mnie nie potrzebowałaś?
Nie, bo ty mnie nie potrzebowałeś. Słyszałam, że tworzyliście z Triss świetną parę.
Jen, straciłem pamięć.
O nie.
Naprawdę? To jest twoja wymówka? Zostawmy lepiej ten temat. Bo jeśli jeszcze usłyszę, to nie tak, jak ci się wydaje, albo dzięki temu zrozumiałem, jak cię kocham, to nie ręczę za siebie.
Dobra.
No i znów się rozjeżdżamy. Szkoda, ale rozumiem, czas goni.
Goni, prawda? Więc może od razu teleportuję cię do Velen.
O nie, nie ma mowy, pojadę konno, jak tylko się przebiorę.
Jak wolisz. A tak na marginesie, naprawdę dobrze ci w czarnym aksamicie.
Mówisz, może obszyję sobie nim zbroję. Powodzenia, Jen.
I wzajemnie. Słuchaj, jeżeli chcesz się dowiedzieć, co się działo na świecie, gdy włóczyłeś się z Vesemirem po bezdrożach, porozmawiaj z ambasadorem var Attre. To on, o tam. I Geralt, wiem, że jest wojna i tak dalej, ale nie próbuj zostać bohaterem, dobrze? Po prostu sprawdź te ślady i przyjedź do mnie. W jednym kawałku. Będę na ciebie czekać.
To miała na myśli przed byciem bohaterem. Dobra. To, o, czekajcie, to ten mój... O, pole widzenia. Pochyła. Co to jest w ogóle? Ale mi nie o to chodziło. Patrzcie, mamy już jakieś miecze, które możemy stworzyć. One są bardzo mocne. Na początek. To są chyba najlepsze miecze, jakie możemy mieć na początek. I co? I kurczę, bym najchętniej to zrobił, tylko że te sztabki, one są bardzo drogie. Cholera. I musimy je zrobić u rzemieślnika, który też weźmie za to pieniążki. Możemy jedwab zrobić. Tylko u rzemieślnika, ja cię chycam. Właśnie takie... O! To jest spoko. Czapka wzbogaconego Dimitriru. Zmienili wygląd jego. No dobra, to jest ważna rzecz, którą teraz zobaczyliśmy. Tutaj pewnie są moje rzeczy, bo to tak świeci. Co to jest? Unikat? Skąd ja to mam? Ej! Backpack mi daj. Backpack, no kurde. Nie mogę ekwipunku to otworzyć, a to jakiś... Co to jest? Ty, przeciw zwierzołakom. Ej, jak to się okaże, że to są rzeczy z mojej poprzedniej gry, to się naprawdę zdenerwuję. Jakieś unikatowe rzeczy, ja cię chycam. Na początku gry. Nie no, coś trzeba zobaczyć później. Co to w ogóle za rzeczy są? Nie mogę otworzyć ekwipunku, żeby tego nawet zobaczyć teraz. Ja cię chycam.
Wedymin, rodem z klecht Nordlingów, nie do wiary.
Czekajcie, ja miałem tutaj porozmawiać z tym, to jest chyba ten.
Ambasador var Attre.
Tak, to on.
Yennefer mówiła, że mogę cię wypytać o bieżące sprawy, wojnę i tak dalej.
Oczywiście, jeden sługa cesarza nie ma tajemnic przed drugim. Pozwól, podejdźmy do mapy.
O! Co my tu mamy? Przebieg wojny.
Jak przebiega wojna, poza tym, że niechybnie doprowadzi do triumfu Nilfgaardu?
Rozmawiamy w cztery oczy, bez świadków, więc dajmy spokój z propagandą, choćby podszytą ironią. Ofensywa szła świetnie aż do zimy. Rozbiliśmy temerskie wojska w puch. W Aedirn był taki chaos, że nikt nie stawiał nam nawet oporu. Przed pierwszymi śniegami dotarliśmy na linię Pontaru. Zostało osłabione Kaedwen i Redania Radowida, który ignorował błagania reszty północy o pomoc. Myśleliśmy, że poprosi o pokój, może nawet złoży hołd lenny. Czekaliśmy roztopów pewni zwycięstwa.
Radowid? Złoży hołd?
Tak, to były płonne nadzieje. Bo Radowid zamiast słać posłów albo przesunąć wojska w naszą stronę, przebił się przez zaśnieżone góry pustulskie i zaatakował Kaedwen, swego sojusznika. Radowid wziął ich z zaskoczenia, a że morale Kaedweńczyków i tak było niskie po śmierci ich króla, starczyło kilka przegranych potyczek, by złożyli broń i przeszli na stronę Redanii. I tak na wiosnę zamiast dwóch słabych wrogów mieliśmy już tylko jednego, za to potężnego.
Żebym słyszał podziw?
Czyżbym słyszał w twoim głosie podziw?
Radowid to wróg, ale nie odmówię mu sprytu. Okpił nas jak dzieci i to niezbyt bystre. Wracając do wojny, na wiosnę doszło do wielkiej bitwy na Błoniach Velen. Wielkiej, ale i nierozstrzygniętej. Straty po obu stronach były ogromne, bezprecedensowe wręcz. Radowid wycofał się za Pontar. Póki co jest tam bezpieczny, do czasu aż z południa przybędą posiłki. Wtedy cesarz Emhyr var Emreis rozprawi się z nim ostatecznie.
A nie moglibyście po prostu wrócić do siebie? Oszczędzilibyście wszystkim zachodu i sporo ludzkich istnień.
Obawiam się, że stawka jest za wysoka, żeby złożyć karty. Można grać już tylko wa-bank.
Mhm. Ma rację.
Jak wygląda sytuacja w Velen?
Źle, jak zawsze, albo nawet gorzej. To nigdy nie była kraina mlekiem i miodem płynąca, a teraz jeszcze spłynęła krwią. Wojska przeszły tamtędy kilka razy, zadeptały pola, złupiły spichrze, spaliły wsie. Ludzie głodują.
Mhm. Jak wam idzie zarządzanie tym rajem na ziemi?
Nie najlepiej, szczerze mówiąc. Nasze siły i tak są rozciągnięte, a Velen to głównie moczary i gęste lasy. Ciężko kontrolować taki teren. Zdarzało się, że patrole nie wracały do garnizonu. Dlatego tymczasowo władzę w naszym imieniu sprawuje tam pewien Nordling, niegdyś niższej rangi oficer temerskiej armii Philip Stenger, znany lepiej pod swym nom de guerre Krwawy Baron.
Mhm.
Unikaj go, dobrze ci radzę.
Dobra.
Jakie wieści z Novigradu? Wolne miasto wciąż jest wolne?
Tak, chociaż wszyscy wiedzą, że to długo nie potrwa. W Oxenfurcie siedzi Radowid, a cesarz tu w Wyzimie. Za blisko. Obaj potrzebują pieniędzy i większej floty, a Novigrad może dać jedno i drugie. Dlatego atmosfera w mieście jest dość nerwowa.
To znaczy?
Jak ludzie radzą sobie ze strachem? Szukają pocieszenia i kozłów ofiarnych. Kościół Wiecznego Ognia doskonale to rozumie. Dlatego obiecuje wiernym poprawę losu i wskazuje palcem winnych. Kto wywołał wojnę? Kto na niej zarobi? Wiadomo, czarodzieje, elfy, krasnoludy, słowem odmieńcy. Jestem na placówce w Novigradzie od 13 lat. Wpierw jako konsul, potem ambasador. Wiele widziałem. Okrucieństwo, cynizm, chciwość. Ale to, co się tam teraz dzieje, przyprawia o dreszcze.
Bardzo ciekawe rzeczy mówią.
A co nowego na Skellige?
Nic. To jest właśnie duma wyspiarzy, prawda? Robić wszystko wedle tradycji, jak pradziadowie. A zatem tak jak pradziadowie żrą się między sobą, kradną, czasem napadają na nasze transporty. To uciążliwe, ale nic więcej. Skellige zawsze było na marginesie historii i wciąż tam tkwi.
Mhm.
Bardzo jesteś pewien swego. A co jeśli królowi Branowi uda się pogodzić jarlów i poprowadzi ich przeciw waszej flocie?
Król Bran jest zniedołężniałym starcem. Z tego co słyszę, nie pamięta już nawet imion swoich wasali, więc z tym jednoczeniem może być ciężko.
Są rozeznani. Dobra.
Dzięki za pomoc.
Nie ma za co. Niechaj wielkie słońce oświeca ci drogę.
No dobrze, widzowie, to za chwilę wracamy. Ja wskoczę w jedno miejsce i już do was wracam. Do za chwilę. No dobrze, widzowie, to wracamy. Już momencik i lecimy dalej. Dobra. To tak o. Co my... O! Świstki. Dobra, zbieramy wszyściutko.
Nie wiem, czy chcecie to czytać, ale naprawdę już tego jest tyle na YouTubie, że możecie, kurczę, do kogoś innego nawet polecieć i to poczytać, nawet chyba na necie.
Blizna ładnie się zagoiła.
Blizna? Czy ona ma bliznę? Dobra. Gdzie my możemy se tu iść? Bo oczywiście ta, która wie. Dobra, przeszukujmy sobie tutaj wszystko, bo tutaj są fajne rzeczy. Się lecimy, lecimy, lecimy. Tu nic więcej nie ma, nie ma. Okidoki.
Jak mogę waszmości służyć?
Oddając moje rzeczy.
Cytrusy i goździk. Dzięki tym perfumom szaty waszmości dłużej zachowają świeżość.
Pięknie dziękuję.
Cesarz nie słynie z cierpliwości. Chce zobaczyć swoją córkę całą i zdrową, jak najszybciej.
Ta, wspomniał coś o tym, zdaje się. Bywaj.
No, może mnie cmoknąć w trąbkę.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
A gdzie ty jesteś? Nilfgaardzka arystokratka. Drzewo wisielców. Dobra, coś tu mamy. O, gwint, dobra, jedziemy z nim. Uj, tam. Jestem w tym dobry.
Chcę grać w karty.
Dobra. Co by tu dać? Czekajcie, bo możemy sobie w karty powymieniać. I tak oczywiście zrobimy. Te karty do dupy wywalimy. Te mamy dwie karty, ale one nadal są dupo, gówno warte. Dobra. To jeszcze jest spoko karta. To jest spoko karta, to jest spoko karta. Dobra. Starczy nam? Starczy nam. Czekajcie, i czy może wymienimy jakąś? Ile mamy artylerii? Jedna. Trochę tej artylerii mamy, dobra. Okej. Dobra, możemy rozpoczynać. Dobra, co my tu za karty mamy? Okej. To bym wymienił. No, dobrze jest. I to bym wymienił. Dobra. Dwie fajne karty. Kawaleria. Okej. Jaką ty masz umiejętność? Mgłę. Ale my mamy już jedną mgłę. Dobra, dajmy mu agenta. Dostaniemy dwie karty za to. Okej. Dobra. Mamy tego.
Cholera, co by tu zrobić, co by tu zrobić? Możemy pójść w artylerię, ale mamy tutaj tych. Oni jak są koło siebie, to dostają bonus razy 2. I tak zrobimy, dzięki temu wygramy z nimi. O, dobra, on już się chyba przygotowuje do odpuszczenia tury. Cholera, no więcej zrobić nie mogę niż chyba to. Dobra, i sobie bierze karty. Dobra, teraz my pasujemy. Niech on się teraz wypstryka ze wszystkich kart. A, wygraliśmy, no to dobrze. Dostaliśmy za to jedną kartę. Co teraz możemy zrobić? Mamy tych od cholery i artylerię. Zrzućmy sobie artylerię. On też ma artylerię, no niedobrze. To tą lepszą od nas. Dobra. Tak, i teraz to. On teraz musi wygrać. I sobie wyleczył jedną kartę, dobra. Co tu zrobić, co tu zrobić? Nie mogę się za bardzo wypstrykać ze wszystkich kart. O, lipka. Użyjmy tego. Dobra, dajmy teraz to. Piernicze. Dobre karty ma. Się aż człowiek skupić musi. Znajdź gęstej mgły. Nie, kurde. Nie wiem za bardzo, co ja mogę teraz zrobić. Jestem w dupsku. Dobra, dajmy to i zobaczmy, co się stanie. O nie, o nie, o nie, ma tą kartę. Cholera, niedobrze. Bardzo niedobrze. Muszę odpuścić. I chyba to przegram, bo on ma więcej kart teraz. O, lipka, niedobrze. Rzućmy sobie to. Tak zróbmy. Jestem w dupie, przegrałem. Cholera. Jeszcze raz zagramy. Jeszcze raz musimy. Nie, ja kurna ci nie odpuszczę, gnoju.